Hejka kochani, witajcie na kanale Wypisane. Ja jestem Ula, znowu jakieś dziwne przywitanie, nieważne. Um, sorry, naprawdę wielkie za krzywy kadr, jeśli on faktycznie jest krzywy, a wydaje mi się, że jest. I to nawet bardzo, ale nie jestem w stanie tego poprawić, ponieważ, moi drodzy, ja sobie szłam, e, wychodziłam sobie na obiekt sportowy w mojej szkole, mm, na dwór, no i miałam wtedy, byłam w stroju galowym, bo to było apel na zakończenie roku szkolnego i miałam sandały i że zaczepił mi się sandał o schodek, a miałam telefon w ręce, się potknęłam, przewróciłam się i przeszorowałam telefonem po betonie i takim oto sposobem zniszczyłam sobie przedni aparat, w ogóle cały ekran telefonu jest do wymiany, nieważne, w każdym razie mogę nagrywać tylko tylnym aparatem, więc mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Jeśli nie, no to naprawdę najmocniej Was przepraszam. Eee, I będzie na tym kanale tylko i wyłącznie Gosia wtedy, no bo no, jak mówię, nie jestem teraz w tej chwili inaczej nagrywać. Ojejku, ten kadr jest mocno krzywy, bo ja widzę po ustawieniu telefonu, ale nie jestem w stanie tego inaczej zrobić. W każdym razie, dzisiaj przychodzę do Was mm, z książką Miejsca, w którym płakałam, Holly Bourne, z wydawnictwa For Young Adult, przetłumaczone przez Ernesta Kacperskiego. O tej książce było już na Instagramie, więc jakbyście chcieli zobaczyć moją recenzję na Instagramie, to zapraszam, wypodłoga pisane. E, tam stawiam recenzję właśnie książek i jakieś inne tam pierdoły. E, w każdym razie ten film jest o dwóch książkach. Jednej książce Gosi i jednej książce mojej, które faktycznie jakieś coś tam w nas poruszyły, są o ważnych tematach i moim zdaniem o tej książce się zdecydowanie mniej mówi niż mówić się powinno, bo powinno się o tej książce mówić naprawdę, naprawdę dużo, bo jest naprawdę ważna. Opowiada o Amelii, która e, dawniej miała życie takie zwyczajne, normalne. Miała chłopaka, miała cudownych przyjaciół, kochającą rodzinę, mieszkała w świetnym miejscu, lecz po przeprowadzce e, dziewczyna poznaje e, Risa, Risa, nie wiem jak się czyta to imię, więc powiedzmy, że Risa. E, I staje się jego dziewczyną i okazuje się, że to był strasznie toksyczny związek i po jakimś czasie, który jest właśnie opisywany w tej książce, Amelie stara się zrozumieć, czemu tyle przez Risa płakała i czemu była z nim aż tak długo. I odwiedza wszystkie miejsca, w których przez niego płakała, właśnie starając się to zrozumieć. Książka jest pisana w taki sposób, że mamy To, co się dzieje teraz, czyli to, jak ona odwiedza te miejsca i historię z nimi związaną. One są pisane inną czcionką, pokażę wam, patrzcie, na przykład tutaj, nie wiem, czy to widać, tutaj e, mamy to, co się dzieje teraz, a tutaj mamy inną czcionką już e, to, co się e, działo kiedyś. No, w każdym razie książka naprawdę głęboko coś we mnie ruszyła, ze względu, przepraszam, ja nie chcę płakać, naprawdę nie będę płakać. E, <laughs> chyba jednak będę, nieważne. Ja nawet nie zaczęłam o tej książce <laughs> mówić za dużo. Książka poruszyła we mnie to, że tak naprawdę każdy, kto był w jakiejś toksycznej relacji, kto miał, był w toksycznym związku, naprawdę może się utożsamić z główną bohaterką. Ja e, jestem w toksycznej relacji i staram się ją zakończyć, to nie jest takie proste i po prostu czytając tą książkę jeszcze bardziej sobie uświadamiałam, że faktycznie jestem w tej toksycznej relacji i powinnam ją zakończyć. I naprawdę ja wiem, to nie jest proste i z tego powodu też mm, starałam się mieć wyrozumiałość dla głównej bohaterki przez to, że jej też nie jest łatwo zakończyć ten toksyczny związek. Niemniej jednak denerwowało mnie to, że ona tak naprawdę wie, ile ten Rhys zrobił jej złego, a nadal do niego idzie i to już są problemy z psychiką, bo no to po prostu jest taka manipulacja człowiekiem. Ten Rhys ją tak zmanipulował, że ona mimo całego wyrządzonego zła nadal do niego idzie. I to jest po prostu przykre, smutne, złe i z tego powodu, żeby uświadamiać sobie takie rzeczy, moim zdaniem trzeba tą książkę przeczytać, bo no naprawdę jest ważna. Tutaj tej książki nie czyta się dla głównych bohaterów, bo oni są niesamowicie denerwujący. Ta książka nie ma być comfort readem, że nie mamy jej czytać dla przyjemności, bo mamy ją czytać z tego powodu, że właśnie przekazuje ona naprawdę ważne treści, bo tej książki, ja na przykład przy tej książce w ogóle się świetnie nie bawiłam i ja wręcz nie chciałam jej czytać, jak już zaczęłam ją czytać i doszłam do takich momentów właśnie okropnych, przykrych po prostu, to ja po prostu aż odkładałam tą książkę, ja jej nie chciałam czytać, nie chciałam do niej siadać, bo wiedziałam, że będę płakać, że będzie mi przykro, że będę czuć się z tego powodu po prostu źle, bo ta książka była smutna, no po prostu, bo historia opisywana w tej książce jest Częst, czymś, co się ostatnio naprawdę często dzieje i czymś, co nie powinno się dziać, bo jest po prostu złe. Więc no po prostu to było przykre strasznie, że takie rzeczy się dzieją. Właśnie z tego powodu moim zdaniem powinniśmy tą książkę przeczytać, żeby uświadomić sobie, bo niektórzy nie wiedzą, że są w toksycznej relacji, nie wiedzą, że tak naprawdę to, co się dzieje, świadczy o tym, że ta toksyczna relacja naprawdę jest. I moim zdaniem właśnie jeśli przeczytalibyśmy tą książkę, to uświadomilibyśmy sobie, że faktycznie w tej toksycznej relacji jesteśmy, że to, co się dzieje, nie powinno się dziać, że to nas wyniszcza. I ta książka też uświadamia, jakie rzeczy mniej więcej powinniśmy podjąć. Tutaj są naprawdę, mm, ci, naprawdę ważne rozmowy. Ja nie lubię zaznaczać sobie rzeczy w książkach, dlatego ja nie wiem, ja mam mm, akurat metkę od Vansów, to włożyłam ją sobie w to miejsce w książce, które wydawało mi się naprawdę ważne i które przekazywało e, jakieś ważne treści. Mm, ogólnie ta książka jest męcząca, ona nie jest jakaś długa, zobaczcie, nie jest, ma też mały format, ja tu mam, czekajcie, pokażę wam, na czym ja to mogę wam pokazać, który, o, tutaj bonda jest. Patrzcie, to jest taka normalna bonda, a to jest miejsce, w których płakałam. One się niedużo różnią, można powiedzieć, eee, no ale jednak jakaś tam różnica jest, więc no. Mm, też na początku ciężko mi się to czytało, ze względu na tę czcionkę opisaną, jakby przeszłość opisaną, czcionkę, która opisywała przeszłość. Przyzwyczaiłam się potem już do tego, ale naprawdę mówię, ciężko mi było siadać do tej książki przez to, jaka ona była przykra, przez to, że naprawdę nie jest łatwo wyjść z takiej toksycznej relacji i główna bohaterka się z tym męczyła i opisywane było to, jak ta relacja zniszczyła jej życie. To wszystko no było naprawdę, naprawdę przykre i, i straszne, że takie rzeczy się dzieją, a dzieją się na świecie. I część osób naprawdę nie ma tej świadomości, że takie rzeczy się faktycznie dzieją. I według mnie ta książka by im to uświadomiła i moim zdaniem jest to naprawdę, naprawdę ważna pozycja. Tutaj nie liczą się takie rzeczy jak opisy.
Bo, że tak powiem, to były op- historia była opisywana przez dziewczynę, która nie zwracała uwagi na otoczenie, na takie, wiecie, podstawowe rzeczy, tylko tutaj bardziej się liczyły emocje, a nie takie opisy po prostu, więc, e, więc tak naprawdę tutaj te opisy nie grają głównej roli. Tutaj głównej roli właśnie nie gra to przedstawienie otoczenia, przedstawienie wyglądu głównych bohaterów, tylko właśnie emocje i to jest specyficzna książka i ja mam świadomość, że ona nie przypadnie wszystkim do gustu, bo no, jak już mówię, no tutaj jest podział na tą teraźniejszość i przeszłość i ta książka naprawdę głęboko może coś tam w nas poruszyć, um, ale jest ważna. Jest ważna i naprawdę moim zdaniem nastolatkowie powinni tą książkę przeczytać. Nie każdy, bo nie każdy tą książkę zrozumie, nie każdemu ona przypadnie do gustu, ale moim zdaniem duża część powinna to przeczytać, bo ta książka jest naprawdę ważna. I jak ja czytałam o Risie, jak ja po prostu słyszałam już jego imię, to ja po prostu miałam ochotę go po prostu, nie wiem, coś mu zrobić. Bo jak ja czytałam o tym, co on robił te, tej Amelii, to po prostu no mnie aż mnie bolało coś, bo to było straszne, po prostu to... Ja przepraszam, ale to było... Przepraszam, że płaczę, ale po prostu no jak tak można? I, i, i to tyle, że no nie powinno tak być. I jeśli, jeśli jesteś w takiej toksycznej relacji, jeśli naprawdę czujesz, że tak nie powinno być, jeśli jesteś w toksycznym związku, jak już mówiłam, w toksycznej relacji, jeśli chcesz z tego wyjść, jeśli, albo nawet jeśli czujesz, że tak jest, ale nie jesteś tego pewien, przeczytaj tę książkę, bo naprawdę ta książka może ci uświadomić, w jakiej sytuacji się znajdujesz.
Dobra, a więc hej wszystkim, z tej strony Gosia i witam Was w kolejnym odcinku na kanale Wypisane, a raczej w drugiej jego części, bo zazwyczaj jestem druga. Więc dzisiaj zapraszam Was na pogadankę o książce. Dawno czegoś takiego nie było. W sumie w moim wypadku to chyba oprócz recenzji to nigdy nie było takiej stricte pogadanki o książce. A pogadamy sobie dzisiaj o Nic wam nie jestem winna Laury Stevens w wytłumaczeniu Macieja Potulnego z wydawnictwa Maastricht. To jest najnowsza premiera, jest dzisiaj dwudziestego piątego czerwca, czyli ta książka miała premierę dziesięć dni temu. Ja ją czytałam przedpremierowo ze względu na targi książki w Warszawie, na których ta, tą, tak, o, tą książkę zdobyłam, a dokładniej y, kupiłam ją Ula w ramach wyzwania, kupiłam sobie nawzajem książki. I tak się złożyło, że tą książkę, którą przed chwilą mówiła Ula, albo będzie mówiła, zależy, też ja jej kupiłam właśnie w ramach tego wyzwania, więc dobrze trafiłyśmy, bo ponieważ uważam, że ta książka, jak Ula uważa, że miejsca, w których płakałam, tak dla mnie ta książka była, Boże, co tu się stało? Była bardzo wartościowa i yy, naprawdę potrzebna światu. Odpowiedzmy sobie na pytanie dlaczego. Dobra. Najpierw o czym jest ta książka? Książka opowiada o naszej głównej bohaterce Lizzie O'Neill. Yy, kotek. Yy, opowiada o naszej głównej bohaterce Lizzie O'Neill i Lizzie jest taką bohaterką, no taką silną kobietą, silna baba <laughs> po prostu. Nie boi się być sobą, nie boi się tego, co lubi, czego nie lubi. Opinia ludzi jest jej zupełnie niepotrzebna. Ma dwójkę przyjaciół, Deniego i Aite. Nie mam pojęcia, jak się to imię, sorry. No i któregoś razu ona pada ofiarą dość dużego hejtu. Powstaje dość taka strona, która nie do końca dobrze mówi o naszej Lizzie. No i z tego powodu różne rzeczy yy, się tam dzieją. No i tam się różne rzeczy dzieją i tam wiadomo, będziemy dążyć do tego, żeby dowiedzieć się, kto jest założycielem tej strony. Co jest w tej książce ważne, to jest na pewno właśnie ten temat hejtu, tej strony, na której są, no nie... Poczekajcie, pójdę po Fredę. Dobrze. Jest Fred, robi się trzydzieści stopni, jest mi strasznie gorąco. Wracamy do tematu, przepraszam. To, co mi się w tej książce podobało, dlaczego uważam, że jest ona wartościowa, to dlatego, że trzeba uczulać osoby młode na, na hejt po prostu, na środowisko. Ta książka, nasza główna bohaterka generalnie, ona na początku stwierdza, że o, to, że jestem hejtowana, jest normalne. Nie, to nie jest normalne. I takie strony, i takie zdjęcia, jakie wypływają na te strony i przeróbki tych zdjęć, bo tutaj jest przeróbki, no przeczytacie się, to się, to, to się dowiecie, to jest nawet z tyłu napisane, więc tutaj nie będę się bardzo w to wdrażać. E, to nie jest normalne. E, I no to musi być jasne, że no nie jest to normalne, kiedy pojawia się strona o tobie i tam są same zdjęcia twoje. I no sama ta nazwa strony jest tragiczna. Nie będę tutaj mówić jaka, bo to jest spoiler do książki. E, Ale wiecie, ale no. Yy, generalnie bardzo fajny jest tu wątek psychologiczny, czyli co hejt robi z głową nastolatka. Jak nastolatek odbiera hejt i to, że jest hejtowany i to, że nie chce tego powiedzieć osobom starszym, czy nawet rówieśnikom, bo uważa, że ten, on sobie sam poradzi z tym problemem, czy coś, to tak nie działa. Każdy z nas ma swoje problemy, ale dorośli są od tego, żeby nam pomagać w tych problemach i nie mamy sobie z nimi radzić sami. Tak, tak samo temat tego, że tutaj nie każdy może robić to, co chce, bo to nasza bo- główna bohaterka, no, no przez to, co zrobiła, no to dostała, no dostała po prostu, wiecie, a ona nie, nie widzi w tym nic złego. Eee, no to przez to po prostu dostała burę od całego świata, od całej Ameryki. Więc wiecie, tak samo jak jest pokazane, jak hejt odbija się na naszych przyjaciołach, na tym, że my jesteśmy hejtowani, to też nasi przyjaciele obrywają, nasi bliscy, bo tutaj jest też problemy na przykład z babcią głównej bohaterki, gdyż główna bohaterka jest sierotą, więc jest, jest również pokazane to, jak yy, jest też biedna, więc jest pokazane, że nie może sobie jakby poradzić, yy, nie może rozwijać yy, swoich pasji ze względu na to, że jest biedna. Jest też pokazane, że nasza główna bohaterka nie, nie chce się tam bardzo narzucać swoim przyjaciołom, że nie chce od nich pieniędzy, że ona sobie poradzi sama. No to nie jest tak, że sobie ze wszystkim poradzimy sami w życiu. Po prostu potrzebujemy ludzi, którzy są obok nas. Dobra, przepraszam, ale okazało się, że moja trenerka wraca do jazdy, do prowadzenia treningów, więc y- musiałam zostać o tym doinformowana i jakby wiecie, takie szczęście, więc jakby teraz była taka trochę, a to jakby sorry. Dobra, mówiłam o tym, że potrzebujemy przyjaciół, bo potrzebujemy i ta książka dobrze nam o tym mówi. Natomiast <sighs> Danny. Chłop jest irytujący. Na początku książki, tam w drugim rozdziale, nawet pierwszym, nie licząc tego, na początku jest taki bardzo fajny list. Taki. I no, no nie licząc tego listu, to w pierwszym rozdziale dowiadujemy się, że Danny zakochał się w Izzy, a oni się przyjaźnią tam od x lat, od najmłodszych lat. Yy, I on się w niej zakochał. Yy, I potem yy, on się na, na nią krzyczy, bo coś zrobiła, yy, bo zrobiła X. I potem jak już na nią nakrzyczał, to potem przynosi kwiaty i mówi, jaki on będzie super facetem, jak ona z nim będzie. No proszę was, to brzmi absurdalnie. Danny'ego nie da się lubić, okej? Umówmy się. On jest taki irytujący, tak... No nie. Więc to też pokazuje tutaj zawód na, przyja- na przyjacielu swoim, no bo Czekajcie. O nie, bo to jest na iPadzie. A to wy tego nie widzicie, to nieważne. E, zawód na swoim przyjacielu, no bo jednak znasz kogoś od lata, tutaj taka zmiana i nagle na ciebie krzyczy, nagle się wkurza, nagle jest zazdrosny i to też wiadomo. Różne dziwne rzeczy z tego wynikają. E, I coś miałam jeszcze powiedzieć. A, wiem. E, o, ta książka też bardzo fajnie traktuje o tym, w sensie bardzo ładnie pokazuje, jak mężczyźni i kobiety robią te same rzeczy, a kobiety obrywają za to dużo bardziej. Bo mężczyznom się przyklaskuje, bije brawo za to, a kobiety, a kobietom nie. A kobiety za te same rzeczy są okrzyczane i w ogóle... No nie. Ta książka jest ważna, jest potrzebna, jest konieczna, że yy, uważam, że jest bardzo ważna, jest tak samo ważna, albo minimalnie mniej, jest tak samo ważna jak na przykład zadanie domowe. Ym, I nie trafi do moich ulubieńców, bo na przykład czasami śmianie się z niektórych rzeczy w tej książce, humor w tej książce był już dla mnie aż, aż nadto. Było go aż, wiecie, zbyt, yy, zbyt był taki nie, nie mój ten humor. To uważam, że jest ważna. Naprawdę. Uważam, że jest ważna, jest potrzebna yy, i pokazuje. Po... Tak! Przywannam drugi raz podczas nagrywania tego filmu. Oh yeah, dobra. Więc uważam, że jest bardzo ważna, potrzebna i cieszę się, że mogłam ją przeczytać, że dostałam szansę przeczytania jej. I to jest, pokazuje też takie rozterki młodych ludzi po prostu, czyli to, że y, nie wiedzą, co ze sobą zrobić, co zrobić na... Y, no po prostu co <laughs> zrobić na... Y, co zrobić ze sobą po prostu. Y, jaką decyzję podjąć. O, to jest też bardzo fajne. Dobra. Jeżeli chodzi o to, co teraz czytam, to czytam Za niebieskimi drzwiami, ale do, jestem dosłownie na trzydziestej piątej stronie, więc tutaj wielki, nie ma wielkiego postępu, są mi niecałe dwieście stron, bo to jest krótkie. Będę też zaczynała na dniach jeszcze Aspik, bo muszę to dla Was zrecenzować, więc dobrze mi poszło. Yy... No i co? Ja Wam życzę, bo wiem, wiem kiedy to wchodzi, to wchodzi dzisiaj. Życzę Wam udanych wakacji razem z Fredrem, koniem Jackiem, życzymy Wam dobrego i Ulą i moim kotem, który próbuje wyjść, więc muszę go zaraz wypuścić. Życzę wam, życzymy Wam dobrych wakacji, żeby były szczęśliwe, spędzone w gronie rodziny, przyjaciół, spokojne. Cześć kocie. I generalnie, żeby było dobrze i dobrego dnia, tygodnia, miesiąca. Trzymajcie się, do następnego i cześć! Wyszło!